Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w mieście, a to, co dzisiaj prezentowała policja, pani Agata z Komendy Powiatowej Policji w Legionowie, czyli bezpieczeństwo, czyli mówimy narkotyki, dopalacze. Straż Miejska w Legionowie również tutaj mieliśmy, jakby można powiedzieć tak kolokwialnie, swoje 5 minut. To bezpieczne zachowanie się na ulicy, na ścieżce, na przejściu, to elementy odblaskowe. O tym wszystkim właśnie dzisiaj była mowa i chciałem o tym powiedzieć dla naszych seniorów w Legionowie. Proszę Państwa, zaczyna się sezon rowerowy. On prawie już jest, bo widzimy, że już od dłuższego czasu nie ma śniegu, pogoda też i temperatura sprzyja nam ku temu właśnie, żeby ten właśnie rower gdzieś tam z piwnicy, z garażu wystawić i już się nim poruszać. Raz będzie i ekologicznie, i zdrowo, a przede wszystkim ruch nam nigdy nie zaszkodzi. I proszę Państwa, żeby to robić, żeby to czynić w sposób bezpieczny, w sposób nie tylko dla innych uczestników bezpieczny, ale przede wszystkim dla siebie, no trzeba kilka tutaj zasad, o których właśnie była mowa, trzeba kilka zasad przestrzegać, o nich pamiętać, włączyć to tak zwane myślenie, jak to mówią młodzi, żeby po prostu bezpiecznie w Legionowie korzystać z tych dobrodziejstw, z tych ścieżek, z tych śluz rowerowych, z tych właśnie przejść, gdzie ewentualnie mamy taką świadomość. Tu schodzimy, tam nie schodzimy, a jak nie schodzimy, to dlaczego? Ale ustępujemy, czy nie ustępujemy? Czy zwracamy uwagę, czy coś nadjeżdża, mimo że mamy pierwszeństwo, mimo że na przykład wiemy, że tu my tutaj jesteśmy w tym momencie na drodze z pierwszeństwem. Ale ta świadomość, że pamiętajmy, ktoś może się zagapić, ktoś może nas nie zauważyć, to jest to właśnie, że później mamy sytuację, mamy zdarzenia, że są zdarzenia, wypadki, kolizje, potrącenia w rejonach czy przejść, czy gdzieś tam ewentualnie skrzyżowań z drogą rowerową, czy nie tylko, tak? O tym właśnie mówiłem. Przede wszystkim mówiłem też o tym, żeby być jeszcze widocznym, bo widoczny pieszy czy widoczny rowerzysta to bezpieczny rowerzysta. I to jest bardzo istotna rzecz, bo oczywiście ten dzień jest teraz jeszcze troszeczkę dłuższy, aczkolwiek no godzina 18 i później no robi się już szaro, robi się ponuro, często deszcze padają i ta jeszcze aura sprzyja temu, że będziemy niestety niewidoczni. Także dbajmy o nasze bezpieczeństwo, dbajmy o to, żeby był rower sprawny, był wyposażony w odpowiednie oświetlenie, żebyśmy my byli widoczni, czyli używajmy tych elementów odblaskowych. Niech to będzie nasze takie po prostu nieświadome zachowanie, że jak założymy czy kamizelkę, czy uczepimy element odblaskowy, to jest taki standard. Powinno nam to wejść po prostu już w taką rutynę, że jak dziecko małe wsiada czy wchodzi na deskorolkę, czy na inne gdzieś tam takie urządzenia, na których może sobie zrobić krzywdę, to mówi, czy upomina się, czy dopomina się od rodziców wręcz, tak, o kask, to do tego stopnia musimy sobie tutaj właśnie wypracować taką metodę i takie nasze zachowanie, że wsiadam na rower, to oczywiście elementy odblaskowe, sprawdzam jego oświetlenie tego roweru, sprawdzam, czy to jest wszystko sprawne, czy te hamulce są sprawne. Wtedy, proszę Państwa, będzie bezpiecznie. Będziemy korzystać z dróg naszych bezpiecznie, w sposób bezpieczny i nie będzie zdarzeń, które są nieprzyjemne nikomu. Proszę Państwa, z tego miejsca chciałbym zaprosić, bo 24 marca, czyli to już niecały miesiąc do tej imprezy, jest to niedziela, od godziny 10 do godziny 14 w Arenie Legionowo będzie taka impreza, gdzie będą inne służby, również policja, straż pożarna, straż miejska, być może z WORD-u ewentualnie jakiś pokaz będzie. To wszystko, proszę Państwa, żeby nam właśnie było bezpiecznie, żebyśmy czuli się bezpiecznie w mieście. Ta impreza ma jakby zadanie pokazać, jak powinniśmy się zachować na drodze i w różnych krytycznych sytuacjach. Impreza będzie pod patronatem prezydenta miasta Legionowo, na której wszystkie służby, mam nadzieję, zaprezentują swoje jakby możliwości, sytuacje, w których jesteśmy albo uczestniczymy na terenie miasta. Będą konkursy, gry, zabawy. Wiem, że będzie główna nagroda, o której jeszcze ja nie wiem, ale domyślam się, że ktoś, kto będzie brał udział, mam nadzieję, że ma duże i bardzo duże szanse, żeby tą główną nagrodę wygrać, bo przede wszystkim tego dnia, proszę Państwa, będzie otwarcie sezonu rowerowego w Legionowie. Wiemy, że już hulajnogi się na terenie naszego miasta, na terenie naszych ścieżek rowerowych pojawiły, także niebawem będą również rowery. I o tym wszystkim trzeba mówić, bo jesteśmy po zimie, po okresie zimowym, żebyśmy po prostu znowu weszli w ten rytm, proszę Państwa, takiej sytuacji, że robimy coś z automatu, ale robimy to bezpiecznie. I temu między innymi ma służyć ta impreza. Także serdecznie zapraszam. O jednej rzeczy zapomniałem. Straż Miejska przygotowała dla tych uczestników ruchu drogowego, dla rowerzystów, którzy przyjadą na tą imprezę, przegląd rowerowy oczywiście bezpłatny, z uzupełnieniem dzwonka, sprawdzeniem hamulców, ewentualnie innych sytuacji. To będzie firma zewnętrzna, która będzie to wykonywała na nasze zlecenie. Także serdecznie zapraszam pod Arenę Legionowo, do Areny Legionowo, bo to będzie się działo na terenie właśnie tego obiektu. Więc mam nadzieję, że jeżeli pogoda dopisze, to impreza będzie po prostu z pożytkiem dla każdego, kto będzie chciał później korzystać z roweru, czy nie tylko i z hulajnogi być może, czy elektrycznej, czy napędzanej, wiadomo, mięśniami naszymi. Także proszę Państwa, serdecznie zapraszam.